Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. Jest w języku polskim takie piękne nasze wyrażenie, bez którego życie byłoby nie tylko smutne, ale i trudne. I komunikacja w języku polskim też byłaby trudna. Chodzi tutaj o wyrażenie a propos albo a propos, akcentując bardziej po naszemu. Mówiąc nasze, oczywiście przesadzam, bo jest to żywcem wzięte z francuskiego wyrażenie, a propos nawet tak się powinno pisać, z tym opadającym akcentem. W każdym razie, jakże wyobrazić sobie życie i komunikację w języku polskim bez naszego a propos? No bo przecież a propos tego, a propos tamtego, a propos tego, co się wczoraj wydarzyło, a propos tego, co mówisz, a propos tych wydarzeń, to a propos jest wszędzie i jakże moglibyśmy bez niego żyć? No i jak sobie poradzić w języku hiszpańskim? I ci z was, którzy już znają to hiszpańskie wyrażenie, mogą powiedzieć, no Oskar, przecież to jest jasne. A propósito. A propósito wygląda prawie tak samo, brzmi prawie tak samo, pisze się prawie tak samo, wiadomo, że to pod-, pochodzi od tego, albo jest kognatem, jest to związane z tym a propos, więc musi znaczyć to samo. Okej, zgoda, ale czy we wszystkich sytuacjach i we wszystkich kontekstach? No, nie do końca. Spójrzmy na takie przykładowe zdania. A propósito, lo hace él. A propósito, lo hace él. Albo él lo hace a propósito. Él lo hace a propósito. Zmieniliśmy pozycję tego a propósito i czy znaczy to to samo? Czy te dwa zdania można przetłumaczyć w ten sam sposób, że znaczą one a propos coś tam? Nie do końca. A co się stanie, jeśli wstawimy coś pomiędzy to a i propósito? Bo też w języku hiszpańskim tak możemy zrobić. Na przykład a ese propósito, él lo quiere hacer así. A ese propósito, él lo quiere hacer así. Czy to też będzie znaczyło a propos? Jeśli nie wiecie, co to znaczy, jeśli te znaczenia wam się mieszają i te użycia wyrażenia a propósito, to ten odcinek jest dla was. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od samego początku, czyli od miejsca, w którym zaczynać się powinno. Co znaczy samo propósito? Bez tego a, bez żadnej preposición, bez żadnego przyimka. No bo propósito to jest normalne słowo, to jest normalny rzeczownik, który ma swoje znaczenie. Samo propósito, el propósito, bo jest rodzaju męskiego, znaczy mniej więcej tyle, co cel. Cel jakiś obrany, do którego dążymy. I w tym momencie rozumiemy już, jakie jest znaczenie a propósito, jeśli coś jest w środku. Na przykład, tak jak podałem na samym początku, trzeci przykład to było a ese propósito, él lo quiere hacer así. A ese propósito, él lo quiere hacer así. Czyli w tym celu, mając to na uwadze, żeby to osiągnąć, jakieś to, a ese propósito, jakiś cel, o którym już wcześniej informowaliśmy naszego interlokutora, on chce to zrobić w ten sposób. Żeby osiągnąć ten cel, on chce to zrobić w ten sposób. W tym celu on chce to tak zrobić. I w tym momencie to propósito tłumaczymy po prostu jako zwykły rzeczownik cel.
Moglibyśmy to zmienić na fin albo meta, czy cokolwiek innego. I w tym momencie nie znaczy to absolutnie tyle, co nasze a propos, jak sami widzicie. No dobrze, a co jeśli nie ma nic pomiędzy a i propósito? Jest a propósito razem, ale jest w różnej pozycji, tak jak widzieliśmy w tych pierwszych dwóch przykładach, czyli a propósito lo hace él, a propósito lo hace él i él lo hace a propósito, él lo hace a propósito. Kiedy jest to rzeczywiście nasze a propos, a kiedy coś innego? To, jak widzicie, jest bardzo subtelna różnica składniowa, bo mamy tylko i wyłącznie różną pozycję w zdaniu, a znaczenie jest zgoła inne. Dlatego, że jeśli mówimy a propósito lo hace él, a propósito lo hace él, to w tym momencie możemy to przetłumaczyć jako nasze a propos. A propos, on to robi. A propos, on jest odpowiedzialny za wykonanie tej czynności. On to robi. Czyli dodajemy tutaj jakąś informację, zmieniając nieco temat, ale ten temat musi mimo wszystko tyczyć się tego, co przed chwilą mówiliśmy. Musi mieć jakiś związek. Tak jak to nasze a propos, też tak go używamy. Czyli mówimy, a właśnie, a właśnie, jeśli o to chodzi, a właśnie a propos tego, co mówiliśmy, a właśnie a propos tego gościa, to on to robi. A propósito, lo hace él. W tym momencie wszystko się zgadza. Ale co mamy, jeśli a propósito stoi na końcu? Na przykład él lo hace a propósito. Él lo hace a propósito znaczy już zupełnie coś innego i znaczy, że on to robi specjalnie. On to robi w sposób przemyślany, on to robi specjalnie w znaczeniu z premedytacją, czyli on chce, żeby osiągnąć taki wynik przez robienie tego właśnie. On to robi z premedytacją, najbardziej by to po polsku pasowało, takie tłumaczenie. A zatem widzicie, że są to zupełnie dwie różne rzeczy, a zależą tylko i wyłącznie od pozycji w zdaniu. Bardzo przydatnym synonimem w języku hiszpańskim dla naszego a propósito w znaczeniu a propos polskiego jest por cierto. Por cierto, które por cierto zasługuje na osobny odcinek, bo ma również inne znaczenia i bardzo często się go używa. I na pewno taki w przyszłości najbliższej powstanie. E, moglibyśmy pokusić się nawet o kombinację por cierto i a propósito w jednym zdaniu, ale w różnych znaczeniach. Spójrzcie na taki przykład. Por cierto, ¿sabes que él lo hace a propósito? Por cierto, ¿sabes que él lo hace a propósito? Czyli to pierwsze jest naszym a propos, to por cierto, a nie to drugie a propósito, e, czyli a propos. E, a właśnie, a właśnie, a propos tego gościa, to wiesz, że on to robi specjalnie. A propos, wiesz, że on robi to z premedytacją i tutaj to właśnie por cierto jest naszym a propos, a a propósito, mimo że jest o wiele bardziej podobne do naszego a propos, znaczy zupełnie co innego i znaczy to z premedytacją. Czyli, a właśnie, wiesz, że on to robi specjalnie, wiesz, że on to robi z premedytacją? Jak zatem możemy się w tym wszystkim odnaleźć? Jak się w tym połapać, kiedy a propósito będzie znaczyć a propos, a kiedy nie? Jak pewnie już zauważyliście, bo jesteście bardzo bystrzy, zależy to od pozycji w zdaniu. Jeśli wprowadzamy jakieś po prostu wtrącenie, zmieniając lekko temat, ale mimo wszystko odnosząc się do tego, co mówiliśmy przed chwilą, to w tym momencie będzie znaczyło tyle, co nasze a propos. Tak jak na przykład a propósito. Ella ya se lo dijo. A propósito, ella ya se lo dijo. Czyli a propos, a właśnie, ona już mu to powiedziała, albo już jej to powiedziała. I w tym momencie mamy to znaczenie a propos. Ale jeśli zmienimy pozycję i będzie to a propósito po jakiejś czynności, to wtedy będzie znaczyć tyle, co robienie czegoś specjalnie, z premedytacją. Na przykład ella se lo dijo a propósito, ella se lo dijo a propósito, czyli ona jemu albo jej powiedziała to z premedytacją, powiedziała to specjalnie. Tym właśnie sposobem możemy wyrozumieć, o które znaczenie a propósito w tym danym momencie, w tej danej sytuacji chodzi. Tutaj z jednej strony mamy nasze a propos, a z drugiej strony robienie czegoś specjalnie. Jednym z synonimów hiszpańskich a propósito w znaczeniu robienia czegoś specjalnie, z premedytacją, może być aposta. Nieco bardziej kolokwialne aposta, bardzo podobne zresztą do włoskiego a posto, nie do końca się zgadzające we wszystkich znaczeniach, ale tutaj w języku hiszpańskim mamy aposta w tym właśnie znaczeniu robienia czegoś z premedytacją specjalnie. A propósito. Weźmy na przykład takie zdanie. Digas lo que digas, yo sé que María lo hizo aposta. Digas lo que digas, yo sé que María lo hizo aposta. To znaczy, obojętnie co byś nie mówił, co tam byś nie gadał, to ja wiem, że Maria zrobiła to specjalnie. Wiem, że Maria zrobiła to z premedytacją, tak właśnie chciała postąpić. I tutaj przy okazji mamy dwie rzeczy. Digas lo que digas, reduplikacja subjuntivo. Jeśli takie rzeczy są dla was czarną magią, to nie bójcie się, zerknijcie do opisu pod spodem i znajdziecie tam link do mojego kursu o aunque i o zdaniach concesivas, oraciones concesivas, czyli właśnie tego typu. Tam mam cały rozdział o takich reduplikacjach subjuntivo, więc możecie wejść i zobaczyć, czy wam się taki kurs podoba. Ponadto, jeśli gubicie się w hiszpańskich czasach przeszłych, tutaj mamy akurat hizo, czyli indefinido. Jeśli nie wiecie, dlaczego tutaj jest akurat hizo i jakie są inne hiszpańskie czasy przeszłe, to możecie również w opisie pod spodem znaleźć inny link do innego kursu o hiszpańskich czasach przeszłych właśnie. Więc polecam wam bardzo te kursy.
Zobaczcie, czy Wam się podobają i jeśli tak, to możecie nawet je zakupić. My w języku polskim możemy powiedzieć również a propos czegoś, a propos wczorajszych wiadomości, a propos tego, o czym rozmawialiśmy, a propos czegokolwiek. Czy w języku hiszpańskim też możemy użyć a propósito w tym właśnie znaczeniu? Możemy, ale musimy pamiętać o użyciu preposición, czyli przyimka de, czyli a propósito de. Na przykład a propósito de lo que hablamos ayer, yo creo que he cambiado de opinión. A propósito de lo que hablamos ayer, yo creo que he cambiado de opinión. Czyli a propos, a propos tego, o czym mówiliśmy wczoraj, a propósito de lo que hablamos ayer, yo he cambiado de opinión. E, czy creo que he cambiado de opinión? Ja myślę, że zmieniłem opinię, że zmieniłem zdanie. Czyli a propos tego, co mówiliśmy wczoraj, ja uważam, ja myślę, wydaje mi się, że zmieniłem zdanie na ten temat. I tutaj, jak widzicie, działa to bardzo podobnie do naszego a propos również. Ale, uwaga, nie możemy w tym znaczeniu a propos czegoś, a propósito de, zamienić na por cierto. Tak jak wcześniej, to a właśnie, a propos, tak a propos, mogliśmy zamienić na por cierto, tutaj już tego zamienić nie możemy i możemy wyłącznie użyć tego a propósito de, a nie por cierto de. To nie istnieje. Kolejny przykład. A propósito del proyecto, ¿ya lo has terminado? A propósito del proyecto, ¿ya lo has terminado? Czyli a propos tego projektu, a propos projektu, już go skończyłeś. Tutaj mamy znowu a propósito de. Tak samo możemy również powiedzieć a propos kogoś, a propósito de i dać później czyjeś imię. Na przykład a propósito de Juan, sabes que se ha divorciado? A propósito de Juan, sabes que se ha divorciado? Czyli a propos Juana, wiesz, że się rozwiódł. I tutaj dokładnie jak w języku polskim też to działa w ten sposób, czyli a propos, właśnie jeśli chodzi o Juana, to słyszałeś, wiesz, że się rozwiódł. Tak samo powiemy po hiszpańsku z a propósito de. I tak to właśnie wygląda w języku hiszpańskim z tym naszym a propos, z tym naszym a propósito, które, jak już wiecie, nie zawsze a propos znaczy. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, że był dla Was przydatny. Jeśli znaliście a propósito, ale nie znaliście wszystkich jego znaczeń, to dajcie mi znać o tym w komentarzach. Dajcie też łapkę w górę, jeśli Wam się podobało. Ja pozdrawiam Was bardzo serdecznie z Parque Doramas w Las Palmas de Gran Canaria. Kolejny raz jestem już w tym samym parku. Jest po prostu blisko mojego miejsca zamieszkania i jest całkiem ładny, dlatego tu nagrywam. Muszę się już zbierać, bo nie wiem, czy słyszycie, ale e, dzieciaki wyszły ze szkoły i robią bardzo dużo hałasu. Zresztą a propósito mamy już bardzo ładnie omówione, więc nie ma z zakończeniem odcinka żadnego problemu. Pozdrawiam Was zatem jeszcze raz bardzo serdecznie. Ja będę już powoli uciekał, albo nawet szybko uciekał, ale wy nie uciekajcie jeszcze, tylko zobaczcie moich patronów.
A oto właśnie moi wspaniali patroni, którym bardzo serdecznie dziękuję za wsparcie, bez którego to wsparcia rozwój kanału Hablo Español byłby na pewno niemożliwy. Jeśli jeszcze nie jesteście patronami kanału, a chcielibyście nimi być, odwiedźcie serwis patronite kropka p l. Ponadto polecam Wam zasubskrybowanie kanału, żeby mieć stały dostęp do nowych, świeżych materiałów do nauki języka hiszpańskiego. A najlepiej będzie, jak klikniecie jeszcze ten mały dzwoneczek. No i teraz to już naprawdę wszystko, już teraz koniec. Raz jeszcze dziękuję i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.